Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witajcie w nowym vlogu, w nowym miesiącu, w ten niestety, ale wieczny i chłodny poranek. Co prawda obudził mnie dzisiaj przepiękny wschód słońca i super się wstawało, ale na tym się skończyło. Aczkolwiek mam gdzieś taką nadzieję, że może to słoneczko chociaż na troszkę się pojawi. Jak będzie, zobaczymy, natomiast biorę się teraz za śniadanie, muszę jeszcze wywiesić pranie i plan mam taki, żeby wybrać się do centrum na małe zakupy i spożywcze, i troszeczkę też jesienne, także mm, mam nadzieję, że pogoda się nie zmieni, bo zapowiadają deszczyk, a jednak chciałabym go uniknąć, więc no, nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania i spędzenia tego czasu razem z nami. No dobra, jestem już w centrum. Powiem Wam, że po drodze zaczęło delikatnie kropić, ale na szczęście nie pada, także no mam nadzieję, że się tak utrzyma jak najdłużej. Także idziemy na zakupy.
No dobra, zakupy poczynione, także yy, zawijam się do domku. No i moi drodzy, wróciłam, przebrałam się, bo koszulkę to miałam moksiuteńką. Yy, pogoda, powiem Wam, że w miarę spoko, gdzieś tam delikatnie ten deszczyk kropi, ale wiecie, nie ma jakiejś tragedii. Gdyby nie było tego wiatru, to byłoby naprawdę bardzo przyjemnie, no ale i tak się cieszę, że ta pogoda się tak, taka utrzymała, jaka jest. Jeśli chodzi o zakupy, to kupiłam praktycznie wszystko. Jedynie co, to nie dotarłam po żadne owoce i warzywa, bo były takie kolejki, że no niestety nie starczyłoby mi czasu. Zahaczyłam tylko jedno stanowisko, stanowisko, stoisko. No ale byłam też, jak widzieliście, w H M-ie, w Actionie i w Kruidvacie i właśnie od tego sobie zaczniemy, od tych zakupów tutaj. Jak pierwsze co widzicie, to jest, słuchajcie, tapeta. Tak, bo moje dziecko wczoraj stwierdziło, że coś tam nie halo z tą tapetą i słuchajcie, uszkodził mi, nie wiem kto, czy Antoś, czy Szymon, ale urwali mi taki kawałek tapety. No i nie wygląda to zbyt pięknie, więc no, stwierdziłam, że muszę tą tapetę kupić, także mamy z powrotem tą samą tapetę, koszt to dziewięć euro. Oczywiście do tego musiałam dokupić też klej, niecałe trzy euro. I kupiłam też mm, kabel do telefonu, bo ten mój coś ostatnio szwankuje. No i tutaj mamy te trzy metry za dwa trzydzieści, jakoś tak. Czy coś jeszcze w Actionie? A, jeszcze w Actionie kupiłam takie mm, prześcieradełko dla Antka, bo gdzieś mi się to jego przehandlowało, nie wiem gdzie. Więc tym razem wzięłam w takim właśnie ciemnym, myślałam, że to jest zielony kolor, ale widzę, że to jest szary, ale to się nic nie dzieje, także mamy to. I jeszcze jedna rzecz, tu jest chyba z Actiona, Ritys. Nie wzięłam tych stricte ani świątecznych, ani pumpkinowych, tylko te klasyczne. I to są całe zakupy, jeśli chodzi o Action. W Kruidvacie wzięłam Robina, powiem Wam, że kocham te perfumy. Te i te różowe jeszcze. Te lawendowe gdzieś do mnie nie przemawiają, ale właśnie te to jest mój numer jeden, plus do tego ten mm, zielony żel. No słuchajcie, kombo idealne, to jak pranie po tym pachnie. Wow! Także serdecznie Wam polecam.
Yy, paragon jeden, paragon drugi. Jeśli chodzi o resztę, to mam tutaj już H and M i tak. Yy, wzięłam Antosiowi mm, koszulkę. Coś takiego z długim rękawkiem, granatową. Yy, sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia osiem i dałam za nią sześć euro. Mm, do tego wzięłam mu jeszcze y, taką, tak mi się, słuchajcie, ona spodoba, że mówię, nie, muszę ją wziąć. I to jest taka ładna, czerwona, nawet bym powiedziała taka y, pod bordo podchodzi, ale naprawdę przepiękny kolor. Y, dyszka i rozmiar y, ten sam. Żałowałam, że dla Szymona nie było, no ale trudno. Jeśli chodzi natomiast o mnie, to słuchajcie, kupiłam sobie mm, zwykłą koszulkę, zwykły t-shircik, yy, rozmiar S. Mierzyłam i S, i X S, i zerowa prawie różnica, więc wzięłam sobie S-kę. Ja za nią zapłaciłam sześć euro, sto procent bawełny. Chciałam jeszcze wziąć bordową, ale kurczę, nie było, a jak były, to takie mm, bardziej mięsiste i jakoś no nie do końca do mnie przemówiła. No i słuchajcie, ostatnie co ja tutaj mam, to są te spodnie <laughs> z szeroką nogawą, dresowe. Są jeszcze jedne, z tym, że tamte mają tutaj normalnie, mm, tak? Nie, przepraszam, w środku mają y, sznurek, a te są całkowicie bez żadnego o, sznureczka, ale są z kieszeniami. Ja mam tutaj rozmiar X S i ja za nie zapłaciłam y, piętnaście euro i słuchajcie, są świetne. Przymierzałam jeszcze, jak widzieliście, zielone, taki ładny kolorek tej zieleni, ale jakoś kurczę, no nie do końca do mnie przemówił. Ja Wam to później y, przymierzę i pokażę. No i ostatnie, co my tutaj mamy, moi drodzy, y, to zakupy ryneczkowe. I mam tutaj jedna dyneczka, która, słuchajcie, ode mnie, nie, to nie ta, uciekła. Druga dynia taka i trzecia ta, co uciekła z ogonkiem. Także mamy trzy takie dynie. Nie mam ich jak Wam pokazać, żeby one mi znowu nie uciekły. Takie mamy trzy dynki, ślizgają mi się po rękach. I do tego zastanawiałam się nad in-, większą ilością, może w ten sposób, ale stwierdziłam, że y, jeden mi wystarczy. Taki przepiękny, słuchajcie, wrzos. No, powiedzcie, kombo idealne.
I tylko jeszcze teraz stołu brakuje, bo tak właśnie pomyślałam, że gdybym faktycznie miała w tym październiku ten stół, no to mm, właśnie dynka jedna, dynka druga, plus do tego yy, wrzosik i dekoracja gotowa. Także to są moje całe zakupy. Ja idę to teraz pochować i lecę po y, Szymona. Z Szymonem nie, najpierw będę musiała do domu przyjść, bo on ma rower w szkole i później dopiero pójdę z nim y, właśnie na jakąś małą spożywkę, jeśli się nie rozpada. Także lecę. Idę już po Szymona i słuchajcie, cały czas sobie kropi. Mam nadzieję, że się nie rozpada, a jeżeli już coś, to dopiero yy, pod wieczór, jak będę w domu. No ale tak czy inaczej jest przyjemnie. I moi drodzy, wróciliśmy przed chwilką do domu, także pokażę Wam teraz całą spożywkę. Yy, zaczniemy sobie może od Jumbo, bo one były tak luzem poukładane. No i tak, kupiłam kapustę pekińską, bo była na szafie wyprzedażowej. Do tego wzięłam też pęczek rzodkiewek, rzodkiewki. Yy, wzięłam też pietruchę, bo będzie mi potrzebna do dzisiejszego obiadu. Jedną wodę. Teraz jeszcze mojemu muszę napisać, że jak pojedzie z pracy, żeby po zgrzewkę wjechał. I słuchajcie, wzięłam sobie jeszcze cappuccinko y, świąteczne ze Starbucksa. Także to są całe... A, jeszcze jedna karma do psów i to są całe... Słucham. Dobrze, zaraz, to są całe zakupy z... Dobrze, z Jumbo. Natomiast jeśli chodzi o Aldika, czekajcie. Jeśli chodzi o Aldika, to na promce jest teraz... Y, kalafiorek, więc wzięłam. Do rybki będzie, myślę, że jak znalazł. Yy, Do tego też po euro jest yy, brokuł, pół kilo. Więc myślę, że spoko. Natomiast słuchajcie, takie borówki, paczka, trzysta gram za cztery euro. No. No ale cóż. Bardziej się opłaca to wziąć niż to, co brałam ostatnio, to małe sto dwadzieścia pięć za dwa. No. Do tego jeszcze pancake'i. Paczka mm, awokado, bo też jest w promce teraz za dwa euro. Powiem Wam, że szukałam takich, żeby były albo w sumie, żeby były takie miękkie i niektóre były albo takie na maksa miękkie, że normalnie można by paznokcia wbić, albo były takie twarde, że kosmos, no ale ta paczka w miarę taka okej. Yy, oczywiście moja szyneczka, yy, paczucha tego yy, truskawek, bo Szymon chciał. Mozzarellka.
Cztery razy jogurty. Bo wiecie, już się teraz promka kończy, więc jestem ciekawa, czy jeszcze coś dorzucą, czy już nie. Dwa. I słuchajcie, kupiłam też dwa szoty. Imbir, mango i pomarańcza, także znowu zaczniemy pić i każdy z nich kosztował euro. Chociaż wiecie co, zastanawiam się, czy nie zacząć robić y, swoich właśnie tych y, szotów. Mm, ale to musiałabym się chyba wybrać po, po imbir, po jakąś pomarańczę. Yy, no coś na pewno pomyśleć. Właśnie miałam jeszcze mleko migdałowe kupić, bo słuchajcie, zachciało mi się nasion chia z mlekiem migdałowym i do tego jeszcze mm, mam puszkę ananasa, więc no, na śniadanie myślę, że byłoby to idealne. Muszę chyba mojemu powiedzieć, że jak będzie faktycznie jechał, to żeby jeszcze mi te kilka pojedynczych rzeczy dokupił, które ja zapomniałam. Także to są całe zakupy. Idę to teraz pochować. Jeszcze Wam y, przymierzę ten mój komplet dresowy, który kupiłam. Powiem Wam, że jest świetny. Zastanawiam się ogólnie, czy nie kupić y, y, jeszcze tych spodni, tylko że w kolorze beżowym. No w ogóle byłam w szoku, że jeszcze było na stanie. Natomiast no te drugie, co przymierzałam z, o Jezus, z paskiem, nie z paskiem, tylko ze sznurkiem w środku, no to już ich niestety w ogóle nie było, jeżeli chodzi o kolor ten burgundowy, taki bardziej brązowy. Także ewentualność jedynie zamówienia, no ale to zobaczymy. E, tak jak mówię, idę na razie to pochować i idę Wam pokazać, jak e, tam to wygląda na mnie. I moi drodzy, tak się prezentuje zestaw dresowy na mnie. Powiem Wam, że te spodnie są przewygodne i prze, przemiłe w dotyku. Także no, jestem zadowolona, że udało mi się je kupić. Zastanawiałam się tylko nad tą koszulką, ale y, moim zdaniem bardzo fajnie gra to z tymi spodniami kolorystycznie. Zastanawiam się jeszcze nad tym, czy nie dokupić sobie burgundowej y, bluzy z długim rękawem, żeby mieć taki, wiecie, komplecik, ale muszę się nad tym, wiecie, zastanowić. Y, no i czy nie poszukać jeszcze właśnie takiej zwykłej koszulki burgundowej, co by mieć cały set. Na pewno muszę poszukać jeszcze takich dresów, ale z gumką na dole. To już, wiecie, będzie totalnie mój klimat, mój styl. Yy, ale no mówię, super się w tym zestawie czuję. Jestem zadowolona, że go kupiłam. Yy, także mam teraz yy, secik na jesień i chcę jeszcze zobaczyć, słuchajcie, jak będę wyglądać z moją kurterałką. Czy będzie to fajnie wyglądać, czy tak? No zobaczcie, niekoniecznie. Nie no, myślę, że jakby się to tutaj pozapinało, to będzie to spoko. Wiecie, jeszcze dojdą buty, to też inaczej. No nie wiem, co myślicie?
Będzie spoko, czy, czy raczej yy, no tak, nie do końca. Myślę, że yy, lepiej chyba by do tej kurtki pasowały spodnie w kolorze szarym. No. Tak mi się zdecydowanie bardziej wydaje. No ale dajcie mi koniecznie znać. Mówię, jakby do, jak dojdą buty, to też będzie to inaczej wyglądać. Natomiast jestem ciekawa waszej opinii, czy ta kurtka na tak, czy raczej byście odrzucili. Także no, tak wyglądam. Także kochani, jeśli chodzi o dekorację jesienną, to jeszcze tylko dokupić muszę chryzantemę i to będzie na tyle. Miałam ją wziąć dzisiaj, ale była tak ciężka, że stwierdziłam, że nie zabiorę się nawet z nią. Także ugadałam się z moją dobrą duszyczką, że jak pojedzie robić swoje zakupy, to mi ją od razu weźmie, więc już niedługo ją będę miała. Jeśli chodzi o jakieś dodatkowe stroje, w sensie ciuchy na jesień, no to może kupię te spodnie i bluzy, ale to wiecie, może być, a niekoniecznie musi. Zobaczymy, jak mm, po prostu będzie. No a teraz biorę się za robienie obiadu. I słuchajcie, muszę Wam powiedzieć, że dzisiaj się też zaskoczyłam, bo pierwszy raz załączyły mi się grzejniki. Mam na mieszkaniu dwadzieścia i pół stopnia ustawione. Mój wczoraj przyjechał z pracy, ustawił na dwadzieścia i pod wpływem tego, że otworzyłam okna, żeby, wiecie, wywietrzyć mieszkanie, no to załączyły mi się grzejniki. <laughs> Także no troszeczkę takie zaskoczenie, ale dosłownie w tym momencie poczułam, że faktycznie <laughs> mamy już tą jesień. Dajcie koniecznie znać, jaka u Was jest pogoda, czy już zaczynacie też podpalać, czy załączać grzejniki, czy jeszcze jest na tyle przyjemnie, że no nie trzeba. No, także tak. No a mówię, ja idę działać teraz z tym obiadkiem. I nasz dzisiejszy obiadek, warzywa, rybka i frytki, także smacznego dla nas. Obiadek zjedzony, powiem Wam, że wyszedł przepyszny. I stwierdziłam, że jak już pojadłam, muszę wybrać się na spacer i jednocześnie do sklepu, żeby nie zasnąć, bo normalnie mało nie odleciałam, także idziemy na te malutkie zakupy.
yy, których nie wzięłam wcześniej. No i moi drodzy, ja już jestem z powrotem, obejrzałam w międzyczasie serial i powiem Wam, że cieszę się, że poszłam wcześniej do tego sklepu, a nie teraz, bo pogoda nam się zmieniła, rozpadało się, jest mocniejszy wiaterek, co prawda jak się tutaj stoi, to jest fajnie i przyjemnie, ale jak się wyjdzie troszkę dalej, no to już nie jest aż tak kolorowo, także o, proszę bardzo, zobaczcie sami. Także teraz już może sobie padać. No i moi kochani, to by było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że vlog Wam się spodoba. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, za każdą łapkę, komentarz, a także subskrypcję. No i widzimy się już w nowym vlogu. Trzymajcie się, ciepło buziaki. Pa!